Co by się stało, gdyby każdy sposób produktywności, który bezustannie stosujesz, zamieniał cię w niewolnika własnego czasu, oddalając od prawdziwej osoby? Fryderyk Nietzsche, filozof, który zrewolucjonizował nasze pojęcie siły osobistej, ostrzegł przed tą pułapką ponad sto lat temu. Jego słowa o moralności niewolników wyjaśniają dokładnie, dlaczego czujesz się uwięziony w własnym życiu, goniąc za aplikacjami, technikami zarządzania czasem i doskonale zorganizowanymi harmonogramami. Jak długo jeszcze pozwolisz, by inni definiowali, co to znaczy być produktywnym? Przemysł produktywności zasiał w tobie śmiertelne kłamstwo, że twoja wartość jako człowieka mierzy się tym, ile produkujesz, a nie tym, kim jesteś. Ale Nietzsche rozumiał prawdę, którą ci guru ignorują. Prawdziwa wolność nie pochodzi z optymalizacji twojego czasu, lecz z tworzenia własnej, świętej relacji z czasem. W nadchodzących minutach odkryjesz trzy zasady, które Nietzsche zastosował, by stworzyć prawdziwą wolność czasu, nie lepsze zarządzanie czasem, lecz całkowitą transformację twojej świętej relacji z nim. Na końcu będziesz mieć moc, by żyć według własnych warunków czasowych, uwalniając się na zawsze od tyranii produktywności. Ale zanim ujawnisz tę przemianę, musisz zrozumieć dokładnie, co cię powstrzymuje przed jej osiągnięciem właśnie teraz. Współczesny świat uczynił zarządzanie czasem religią. Każdego ranka budzisz się i pierwszą rzeczą, którą robisz, jest przeglądanie swojej listy zadań. Twoja samoocena zależy od tego, ile elementów uda ci się odhaczyć pod koniec dnia. Przeobraziłeś swoje życie w serię pól do odhaczania, celów do spełnienia, celów do osiągnięcia. Ale Nietzsche widział to jako to, czym w rzeczywistości jest – moralność niewolników. Moralność niewolników, według Nietzschego, to gdy akceptujesz wartości, które inni stworzyli dla ciebie, bez kwestionowania ich. Kiedy pozwalasz, by społeczeństwo definiowało, co jest dobre, a co złe, bez rozwijania własnej perspektywy. Czy to brzmi znajomo? Wyobraź sobie, że budzisz się jutro rano, a pierwszą rzeczą, jaką robisz, jest otwarcie swojej ulubionej aplikacji do produktywności. Czujesz ten ścisk w żołądku, jeśli nie ukończysz wszystkich zadań.
To uczucie nie jest twoje, to skutek lat, w których akceptowałeś, że twoja wartość jako człowieka mierzy się tym, ile produkujesz. W kontekście czasu oznacza to akceptację faktu, że bycie produktywnym według społeczeństwa jest cnotą, a marnowanie czasu to grzech. Czy rozpoznajesz tę pułapkę w swoim życiu? Ile razy zaakceptowałeś, że bycie zajętym to synonim wartościowości, bez prawdziwego kwestionowania tego, ale kto zdecydował, że godzina tworzenia sztuki jest mniej cenna niż godzina odpowiadania na e-maile? Kto stwierdził, że kontemplowanie natury jest nieproduktywne, podczas gdy niepotrzebne spotkanie to ważna praca? Współczesna obsesja na punkcie wydajności pozbawia cię czegoś kluczowego – zdolności tworzenia momentów prawdziwej wartości. Kiedy każda sekunda musi być zoptymalizowana, tracisz możliwość doświadczeń, których nie da się zmierzyć, policzyć ani zaplanować. Ale poczekaj, bo to, co nadchodzi, zmieni wszystko, co myślałeś, że wiesz o czasie i wolności osobistej. Pomyśl o najważniejszych momentach w twoim życiu. Czy były zaplanowane w aplikacji produktywności? Czy wynikły z trzymania się ścisłego harmonogramu? Prawdopodobnie nie. Momenty, które naprawdę mają znaczenie, wyłaniają się z przestrzeni wolnej, z czasu straconego, z tych godzin, które nie mają konkretnego celu według światowych standardów. Czy jesteś gotów być źle zrozumianym przez społeczeństwo, które myli ruch z postępem? Tutaj zaczyna się alchemia prawdziwej wolności czasowej. Przedstawię ci najpotężniejsze narzędzie, jakie nam zostawił Nietzsche – wieczny powrót. Wyobraź sobie, że musiałbyś przeżyć swoje życie dokładnie tak, jak je przeżyłeś, raz po razie, na wieczność. Każdy moment, każda decyzja, każda sekunda zoptymalizowana lub zmarnowana powtórzyłaby się bez końca. Jak zmieniłoby to twoje podejście do czasu? Wieczny powrót nie chodzi o lepsze zarządzanie twoim czasem. Chodzi o tworzenie momentów tak pełnych, tak autentycznych, że byłbyś gotów przeżywać je ponownie na zawsze. Chodzi nie o robienie większej liczby rzeczy, lecz o robienie właściwych rzeczy.
Nie o bycie bardziej wydajnym, lecz o bycie bardziej autentycznym. Pozwól, że pokażę ci, co to naprawdę oznacza. Pomyśl o Einsteinie, gdy opracowywał teorię względności. Nie chodziło o optymalizowanie czasu w biurze. On spacerował, marzył, był pogrążony w myślach, które świat nazwałby nieproduktywnymi. Te pozornie utracone momenty stworzyły rewolucję. Ile osobistych rewolucji straciłeś, będąc zbyt zajętym byciem produktywnym? Kiedy Nietzsche wysuwa tę ideę, podważa liniową koncepcję czasu, która dominuje w naszym życiu. Jesteś tak pochłonięty przyszłością, tym, co osiągniesz jutro, celami nadchodzącego kwartału, że utraciłeś zdolność do pełnego przebywania tu i teraz. Prawdziwe zarządzanie czasem nie polega na optymalizacji. Chodzi o intensywność. Chodzi o tworzenie chwil na tyle znaczących, aby uzasadnić całe istnienie. Głęboka rozmowa z przyjacielem może być cenniejsza niż tygodnie powierzchownej produktywności. Prawdziwe doświadczenie piękna może przemienić twoje życie bardziej niż lata podążania za zoptymalizowanymi rutynami. Co by się stało, gdybyś zamiast pytać siebie, jak to zrobić szybciej, zapytał, czy ten moment wart jest, aby powtarzał się wiecznie? A jeśli zostaniesz ze mną, aby odkryć, jak inny wielki myśliciel rozszerzył tę wizję Nietzschego, Jung zrozumiał coś kluczowego z tego, co właśnie zgłębialiśmy. Carl Jung, podążający za ideami Nietzschego, zrozumiał, że indywiduacja wymaga czasu nieustrukturyzowanego. Potrzebujesz pustych miejsc w swoim planie, aby twoje prawdziwe ja mogło się ujawnić. Gdy każda minuta jest zaplanowana, nie ma miejsca na to, co nieoczekiwane, na to, co twórcze, na to, co naprawdę twoje. Który moment swojego obecnego życia byłbyś gotów przeżyć wiecznie? To pytanie mówi wszystko. A jeśli zostaniesz ze mną, aby odkryć, jak to zmienia wszystko, co myślałeś, że wiesz o wartości swojego czasu? Teraz, gdy rozumiesz, dlaczego potrzebujesz nieustrukturyzowanych przestrzeni dla swojego prawdziwego ja, nadszedł czas, by skonfrontować niewygodną prawdę. Pamiętasz, gdy mówiłem, że sztuczki produktywności czynią cię słabszym?
Teraz przyjrzyjmy się, co to naprawdę oznacza. Wola mocy nad czasem nie oznacza obsesyjnego kontrolowania go. Oznacza siłę powiedzenia nie wszystkiemu, co nie służy twojemu najwyższemu celowi. Uwaga, ten znacznik ilustruje kluczowy punkt bez zmieniania tekstu. Oznacza tworzenie własnych wartości dotyczących tego, co stanowi czas dobrze spożytkowany. Oznacza tworzenie własnych wartości dotyczących tego, co stanowi czas dobrze spożytkowany. Ile razy mówisz tak na zobowiązania, których nie chcesz, z obawy przed tym, aby wyglądać na nieproduktywnego? Ile razy powiedziałeś tak, gdy chciałeś powiedzieć nie? Ile razy zapełniałeś swój kalendarz, bo podobno musisz być zajęty? Każde automatyczne tak jest jak oddanie klucza do własnego więzienia. Oto zaczyna się alchemia prawdziwej wolności czasowej. Wyobraź sobie na moment, że każde automatyczne tak, które dajesz, jest jak oddanie klucza do własnego więzienia. Nadczłowiek niczego nie potrzebuje aplikacji produktywności, ponieważ wykształcił coś znacznie potężniejszego – własny osąd. Instynktownie wie, na co warto inwestować swój czas, bo sam stworzył własne wartości, a nie przyjął cudzych. Mówienie nie to najodważniejszy akt, jaki możesz podjąć w społeczeństwie obsesyjnie pragnącym robić więcej. Każde nie powiedziane czemuś, co ci nie służy, to tak dla twojego życia. Za każdym razem, gdy odrzucasz niepotrzebne spotkanie, potwierdzasz swoje prawo do istnienia na własnych warunkach. Co masz zaprogramowane, co nie służy twojemu wyższemu ja. Zrób przerwę i zapytaj siebie, ile z rzeczy w twoim planie na ten tydzień jest naprawdę dla ciebie ważnych. Ile z nich jest tam, bo tak wypada, bo stanowią część obrazu osoby sukcesu, którą próbujesz utrzymać. Wielu ludzi żyje według scenariusza napisanego przez innych. Idą do prac, które ich nie obchodzą, dążą do celów, których nie wybrali i wypełniają swój czas zajęciami, które oddalają ich od tego, kim naprawdę są. Wszystko w imię bycia produktywnym. Ale produktywność bez celu to najbardziej wyrafinowana forma marnotrawstwa. To jak bycie niezwykle wydajnym, zmierzającym ku błędnemu celowi. Możesz dotrzeć szybko, ale nie dotrzesz do miejsca, w którym naprawdę chcesz być.
Wola mocy nad czasem wymaga czegoś, czego nowoczesne społeczeństwo boi się. Umiejętności bycia samemu ze sobą bez nieustannej potrzeby robienia czegokolwiek. Te momenty, które świat nazywa stratą czasu, są dokładnie tym miejscem, gdzie rodzą się najcenniejsze rzeczy. Oryginalne pomysły, kreatywne połączenia, jasność co do tego, co naprawdę ma znaczenie. Czy zaczynasz widzieć, jak to przygotowuje cię do czegoś jeszcze radykalniejszego? Ale Nietzsche nie zatrzymał się tutaj. Nietzsche poszedł dalej niż krytykowanie istniejących systemów wartości. Zaproponował coś radykalnego – przewartościowanie wszystkich wartości. W kontekście czasu oznacza to stworzenie całkiem nowego podejścia do samego pojęcia czasu, takiego, które wykracza poza kategorie produktywne i nieproduktywne. Co by się stało, gdybyś zamiast widzieć czas jako ograniczony zasób do optymalizacji, potraktował go jako środek do tworzenia znaczenia? Co by się zmieniło, gdybyś przestał mierzyć wartość swojego dnia tym, co produkujesz, a zaczął mierzyć go tym, co przeżywasz, czujesz i kim się stajesz? W filozofii poza dobrem i złem nie ma czynności z natury dobrych ani złych, produktywnych ani nieproduktywne. Są tylko czynności, które przybliżają cię do tego, kim naprawdę jesteś, lub oddalają cię od tego. Są tylko momenty, które potwierdzają twoje życie lub je negują. Tutaj zaczyna się alchemia prawdziwej przemiany. Osoba, która przekroczyła tradycyjną moralność czasu, nie musi uzasadniać swoich decyzji przed nikim. Ma wewnętrzny spokój niezbędny do tego, by wiedzieć, kiedy zaduma jest cenniejsza niż działanie. Czy masz odwagę całkowicie zdefiniować, co dla ciebie oznacza czas dobrze zainwestowany? Czy jesteś gotów rozczarować społeczeństwo, które mierzy twoją wartość po tym, jak wypełniasz swój harmonogram? Osoba, która przekroczyła tradycyjną moralność czasu, ma odwagę być nieproduktywna wtedy, gdy to służy wyższemu celowi. Ma siłę odwołać zobowiązania, gdy potrzebuje przestrzeni do tworzenia. Ma mądrość wiedzieć, kiedy zaduma jest warte więcej niż działanie. Oto część, którą nikt ci wcześniej nie powiedział o prawdziwej mocy. Czy masz odwagę zawieść innych, by być wiernym sobie? Społeczeństwo wykształciło w tobie poczucie winy, gdy nie jesteś produktywny.
Ten supeł w żołądku, gdy decydujesz się na drzemkę zamiast pracy. Ta nerwowość, gdy spędzasz godziny na czytaniu czegoś, co nie ma praktycznej wartości. Ta wstyd, gdy przyznajesz, że potrzebujesz czasu, by po prostu istnieć bez robienia nic konkretnego. Ale ta wina nie jest twoja. To efekt wieloletniego uwarunkowania, które nauczyło cię, że twoja wartość jako człowieka jest bezpośrednio związana z tym, co produkujesz. Mówiono ci, że jesteś tym, co produkujesz, a nie tym, kim jesteś. Ale wyobraź sobie na chwilę, co by się stało, gdyby twoja wartość była wrodzona, niezależna od użyteczności dla innych. Jak to zmieniłoby sposób, w jaki żyjesz każdego dnia? Uwolnienie się od tego programowania to uwolnienie się od subtelnej, lecz głębokiej formy opresji. To roszczenie swojego podstawowego prawa do istnienia bez konieczności uzasadniania, do posiadania wartości niezależnie od twojej użyteczności dla innych. Wolny czas nie jest czasem, który zostaje po zrobieniu wszystkiego, co jest ważne. Wolny czas jest święty. To miejsce, w którym spotykasz samego siebie. To miejsce, gdzie rodzą się pytania, które naprawdę mają znaczenie. To miejsce, gdzie twoja dusza może oddychać. Czy masz odwagę na to, co nastąpi dalej? I tutaj zaczyna się alchemia uzdrawiania. Gdy rozumiesz, że czas nie jest złotem, lecz gliną. Nie jest czymś, co trzeba zarządzać, lecz czymś, co trzeba kształtować. Nie jest zasobem ograniczonym, który trzeba optymalizować, lecz nieskończonym wymiarem, który można zamieszkać. A teraz, gdy uwolniłeś swój związek z czasem od łańcuchów produktywności, jesteś gotowy na transformację ostateczną, która wszystko zmieni. A teraz. Transformacja, która zmieni wszystko. Nadczłowiek Nietzschego nie zarządza czasem, on go tworzy. Nie pyta, jak może zrobić więcej rzeczy w krótszym czasie, lecz które rzeczy warte są wykonania w ten sposób tak głęboko, że czas staje się nieistotny. Kiedy jesteś całkowicie pochłonięty czymś, co kochasz, czas znika. Gdy tworzysz coś autentycznego, nie istnieje przeszłość ani przyszłość, jest tylko wieczna teraźniejszość tworzenia. Gdy żyjesz zgodnie ze swoimi własnymi wartościami, każda chwila staje się afirmacją twojej egzystencji. To jest fundamentalna różnica między zarządzaniem czasem a tworzeniem czasu. Administrator czasu żyje zgodnie z zegarem.
Twórca czasu żyje zgodnie z własną naturą wewnętrzną. Administrator pyta, jak lepiej zorganizować mój dzień. Twórca pyta, jaki rodzaj dnia warto przeżyć. Ta różnica zmienia wszystko. Kiedy był ostatni raz, gdy czas zniknął, bo byłeś całkowicie pochłonięty czymś, co kochałeś? Te chwile są wskazówkami. Są oknami do twojej autentycznej natury, których żadna aplikacja do produktywności nie potrafi odwzorować. Te momenty są wskazówkami. Są wskaźnikami tego, co naprawdę daje ci życie, co naprawdę ma dla ciebie znaczenie poza społecznymi oczekiwaniami. Są oknami do twojej autentycznej natury. Potęga świadomego marnowania czasu to najbardziej radykalna moc, jaką możesz wywierać na społeczeństwo, które chce, byś był cały czas zajęty. Gdy masz odwagę nie robić nic konkretnego, stwierdzasz, że twoje istnienie ma wartość samo w sobie, niezależnie od twojej produktywności. To nie lenistwo, to bunt. To akt tworzenia przestrzeni, w której objawia się to nieprzewidywalne, to nieplanowane, to naprawdę twoje. To uznanie, że najważniejsze momenty życia rzadko pojawiają się w kalendarzu. Głęboka rozmowa, która rodzi się spontanicznie. Pomysł twórczy, który pojawia się podczas bezcelowego spaceru. Głębokie zrozumienie, które przychodzi w chwilach ciszy. Emocjonalne połączenie, które rozwija się, gdy nie ma wyznaczonej agendy do podążania. Te momenty nie mogą być zaprogramowane, zaplanowane ani zoptymalizowane. Mogą być jedynie dopuszczone. Aby je umożliwić, musisz mieć w życiu puste miejsca, nieustrukturyzowane chwile, w których może wyłonić się to, co nieoczekiwane. Czy zaczynasz dostrzegać wzór tutaj? Czy rozpoznajesz te chwile w swoim własnym życiu? Czy jesteś gotowy, by uszanować te święte przestrzenie i wypracować własne podejście do czasu? Czas nie jest neutralny. Czas, który spędzasz na robieniu rzeczy, których nienawidzisz, powoduje, że starzejesz się w inny sposób niż czas spędzony na tym, co kochasz. Czas zainwestowany w powierzchowne relacje wyczeruje cię inaczej niż czas zainwestowany w głębokie połączenia. Twoja relacja z czasem to twoja relacja z samym sobą. Jak wybierasz swój czas, tak wybierasz swoje życie. A twoje życie jest zbyt cenne, by żyć według standardów produktywności innych. Masz moc tworzenia własnych rytmów. Szanuj naturalne cykle swojej energii, zamiast zmuszać się do pracy według arbitralnych godzin.
Uznaj, że istnieje czas na działanie i czas na kontemplację, czas na tworzenie i czas na odpoczynek, czas na łączenie z innymi i czas na bycie samemu ze sobą. Twój czas należy tylko do ciebie. Nie jest własnością twojego pracodawcy, rodziny, obowiązków społecznych ani oczekiwań innych. Jest twój, aby tworzyć życie, które naprawdę chcesz prowadzić. To wymaga czegoś, czego niewielu ma, odwagi, by żyć zgodnie ze swoimi własnymi wartościami czasowymi. Wartością jest powiedzenie nie pilnym sprawom, by móc powiedzieć tak tym, co naprawdę ważne. Wartością jest bycie postrzeganym jako nieproduktywny w oczach innych podczas budowania czegoś naprawdę znaczącego dla siebie. Wartością jest stworzenie własnej definicji tego, co oznacza dobrze przeżyte życie. Porzucenie tyranii produktywności nie oznacza stania się leniwym, oznacza bycie selektywnym, oznacza kierowanie energii wyłącznie na to, co naprawdę ważne, zamiast rozpraszać ją na tysiące powierzchownych zajęć. To oznacza uznanie, że twoja uwaga jest twoim najcenniejszym zasobem i że za każdym razem, gdy ją poświęcasz czemuś, co naprawdę cię nie interesuje, marnujesz to, co masz najcenniejsze. Nadczłowiek Nietzschego nauczył się czegoś, co większość ludzi nigdy nie rozumie. Prawdziwa moc nie pochodzi z robienia więcej, lecz z dokonywania lepszego wyboru. Nie pochodzi z bycia bardziej wydajnym, lecz z bycia bardziej autentycznym. Nie pochodzi z zarządzania czasem, lecz z pełnego wykorzystania go. Twój czas to twoje życie, a twoje życie zasługuje na to, by przeżyć je na własnych warunkach, w własnym tempie, podążając za własnym wewnętrznym kompasem. Jeśli dotarłeś tutaj, oznacza to, że coś w tobie jest gotowe na tę transformację. Na początku obiecałem ci pokazać, jak Nietzsche odkrył prawdziwą wolność czasową. Teraz masz odpowiedź. Nie chodzi o to, by lepiej zarządzać swoim czasem, lecz o stworzenie własnej świętej relacji z nim. Nauczyłeś się, że nadczłowiek nie zarządza czasem. On go tworzy zgodnie ze swoimi własnymi wartościami. Ta chwila oznacza początek twojej wolności czasowej. Nie jesteś już niewolnikiem aplikacji produktywności, zewnętrznych harmonogramów, ani cudzych definicji czas dobrze zainwestowany. Teraz masz moc tworzenia chwil tak autentycznych, że byłbyś gotów przeżywać je wiecznie.
Powiedz mi, z jakiego nawyku produktywnego jesteś gotów zrezygnować? Z jakiego systemu zarządzania czasem zamierzasz zrezygnować, by stworzyć swoją własną relację z czasem? Jeśli czujesz, że nadszedł moment, by odzyskać prawdziwą moc nad czasem, dołącz do tej społeczności czasowych rebeliantów. Polub, jeśli jesteś gotów podważyć wszystko, w co wierzyłeś o produktywności, i zasubskrybuj, by otrzymywać więcej filozofii, która uwalnia twoje myśli od tyranii nowoczesności. W komentarzach podziel się, jaka jest pierwsza produktywna rzecz, którą zamierzasz przestać robić, by być bardziej autentycznym? Twoja przemiana zaczyna się wtedy, gdy decydujesz, że twój czas należy wyłącznie do ciebie.